Siemaneczko, siemaneczko. E, z tej strony X-Gamer. Dzisiaj zrobimy pierwszy odcinek z głosem. Zobaczmy, jak wam się spodoba. Jeżeli wam się spodoba, napiszcie w komentarzach. A dzisiaj odcinek z S C P Roleplay. Linka do gry postaram wam e, się umieścić w opisie. I zagramy jako zespół szybkiego reagowania. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeżeli chcecie z innych, z, jeżeli chcecie e, filmy z innych zespołów, e, napiszcie w komentarzu. Ja będę się starał odwzorowywać to, co wy mi napiszecie. Filmiki, no będą, nie będą zbyt długie. Tu mamy jakąś strzelankę. Podejdziemy, zobaczymy, co się tu dzieje. Jak to? Który mi tam... Dobra, jeden nie żyje. Kolejni gdzieś siedzą chyba. Zobaczymy. Możemy, możemy zrobić tak, że na następny odcinek zrobimy Rebelię Chaosu. Jak ktoś będzie chciał, to możemy Rebelię Chaosu zrobić. Mam praktycznie wszystkie rangi. Nie mam tylko tej rangi za siedemset... O, nawet zobaczę. Za siedemset dwadzieścia expo, ale nie dużo mi brakuje, więc jak będziecie chcieli odcinki z takiej rangi też, to możemy też takie odcinki zrobić. Ale to mówię, będę musiał troszkę pograć poza filmem. Chcecie, możemy zrobić odcinki z zwykłego Departamentu Bezpieczeństwa. E, możemy zrobić tak, z N U siedem, bo tylko takie mam. Możemy z Agencji Informatycznej, z Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i no to. Albo Rebelia Chaosu, Departament Medyczny lub, e, jak to się nazywa? Wydział Administracji, ale tego jeszcze nie mam. Więc to jest kwestia czasu, sobie to zdobędę, a jak na razie widać, że tu są jakieś zamieszki. Ktoś tutaj chyba sobie zbyt bardzo pozwala na zbyt duży komfort. Więc zaraz go unicestwimy. Jak tylko chłop wyciągnie broń, to od razu go, wiecie. Pewnie będziemy się trochę musieli też poszczelać z nimi, no bo jak tu jakaś rebelia wejdzie, jakieś coś, to jak to jest. Jak chcecie ze mną w tą gierkę zagrać, to nie mówię, że od razu, ale możliwe, że uda mi się zorganizować takie coś, że będziemy po prostu sobie e, wy jako widzowie i ja będę mógł sobie z wami pograć na chwilę. A więc jeżeli chcecie, żebym sobie z wami pograł, napiszcie w komentarzu. Możecie, jeżeli macie podać, jeżeli macie Discorda, możecie mi go podać. Ja was dodam. Eee, I z grania razem to chyba tyle. Mm, na razie sobie czekamy na no jeszcze dwie minuty. Ciekawe, bo nikt tu nie idzie. Aż bym powiedział, że niespodziewane. Ho! Tekstury. Tekstury się zepsuły. Chyba tekstury mi szwankują. E, wejdę sobie tu na chwilę, bo chyba ta gra jest trochę za głośna, ściszę ją troszkę. A nie, mam na tym. No to nie wiem. Dobra. E, dziewięćdziesiąt sekund, minuta ten, dobra. Pomożemy naszym kolegom tam, zobaczymy. Rebelia? Nie, nie rebelia. Rebelia przeważnie ten, przeważnie do helikoptera chodzi, ale nieraz miałem taką sytuację, że my musieliśmy iść do helikoptera, bo była taka okupacja bunkru, że po prostu... No, po prostu była taka okupacja, że się w ogóle wejść nie dało. Było chyba z dziesięć rebelii. No, a teraz sobie pilnuję na przykład i nikt nie wchodzi. Ziomek się przedtem wycofał, ale jakiś nie ogarnuje. Chcecie, to piszcie też odcinki z innych gier, które mogę nagrać z wami, albo po prostu sam. Ogólnie, nie, źle to powiedziałem. Nie nagrać z wami, nagrać dla was. Jako content do oglądania. A teraz czekamy na to, aż bomba atomowa wybuchnie i... I w sumie to nie wiem. O! A propos bomby. No i fajnie, i wybuchła sobie. Dobra, fajnie. Dostaliśmy expa. Gidias. Lag, fajnie, dobra. Znaczy nie lag, zacinka, bo każdy to ma i tak. Dobra, lecimy. Trzeba zrobić teraz tak, żeby klasa D się stąd nie wydostała. Bo jak się klasa D wydostanie, to będzie niedobrze.
I w ogóle napiszcie, czy taka, bo trochę mi się wydaje, że mam to za głośno pod ten. Skonfiguruję to sobie, ale napiszcie, czy chcecie aż tak głośno, żeby to było, czy jest odpowiednio. Czy może jeszcze bardziej to podgłośnić. Chyba że jest za cicho, może mi się tak tylko wydaje. Ale mi się wydaje, że jest bardzo głośno. Aha. Mhm. Strzelają się gdzieś, coś, coś ten tego? Ktoś się będzie strzelał? Ktoś, coś? Chyba, chyba, chyba nikt się nie będzie strzelał. A... Człowiek nie wiadomo, bo tu ziomek coś kombinuje. Próbujemy go popchać. I da się? <laughs> X D. X D, X D. Ziomek nic, ziomek nic nie wiedział. Wypchaliśmy ziomka. Mindfucka ma zaraz pewnie. Co tu się odwaliło? Co tu się dzieje? Ktoś tu się strzela? Co ty tu robisz, ziomek? Jak w ogóle tu wygląda bez noktowizji? Nieźle. A ty co, broń wyciągnąłeś, że mi się na czerwono podświetliłeś? Nie. Wypchali cię po prostu. No dobra. O kur... Dobra, jeden nie żyje. Drugi też nie żyje. Ładnie, ładnie. W sumie jest jeszcze trzeci? Nie, nie wiem. Nie ma chyba. O kurde. A ci tu co tu robią? Myślałem, że to rebelia. A to nasi. Ludzie, co wy tu robicie? Co wy tu odwalacie? Dobra, tu jest, tu jest G. Tu jest spokój. Tu się nic nie dzieje. Kurde, chciałem zeskoczyć na ten. Dobra. Napiszcie, czy taka długość jest git. Czy chcecie może takie filmy dwadzieścia minut, czy takie dziesięć dwanaście. No to tam kurwa, odpalimy sobie. A co tu się dzieje? O kurde. O nie, o nie. O, mm, ten. Zobaczymy, kto przeżył. Eee, jestem tu? Jestem, jestem. Re, ten response team. No jestem, dobra. No to fajne. Przeżyłem sobie.
Nie wiem, czy to słyszycie, ale mam odpalonego Discorda w tle. Tym się nie przejmujcie, spokojnie. Aha. Jezus, ja nieraz tak potrafię pomylić ludzi z, ha z Rebelią Chaosu, a z po prostu tym. Ktoś mi spami cały czas. Nie wiem kto, ale mnie to wkurza. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale jak słyszycie, to niedobrze, bo nie chcemy, żebyście to... Nie chcę, żebyście tego słyszeli, bo to wiem, że jest w jakimś stopniu wkurzające. Jak mi się uda, może to wytnę z filmu, ale nie obiecuję. Musiałbym pół filmu wyciąć w sumie. No, tak logicznie patrząc, to pół filmu bym musiał wyciąć. Żeby wyłączyć jakiś obsranego Discorda. To raczej nie. O, stworek. Siema, co tam? Cześć, cześć kolego. Możemy zrobić taki challenge, że muszę zostać przy życiu przez dziesięć minut i nie mogę w ogóle zginąć. Zobaczymy, czy on jest clear. On jest clear. A ci co tu robią? Ty mi wyglądasz podejrzanie. Wszyscy, co pójdą do dealera, ogólnie są podejrzani. No oni coś tu ewidentnie kombinują. No coś tu kombinują. No. O nie. O nie. Wypieprzaj. No. Zostawcie. Ja się nawet nie zatrzymuję, bo oni mnie ten. O kurde, ale mi to rośnie. Zostawić mnie. Nie, jestem tym. Dobra. W sumie to możemy na tym...
Skończyć film, bo nic więcej się nie stanie, więc z tego filmu to na tyle. Jeżeli filmik wam się podobał, pierwszy z głosem chyba, nie pamiętam. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, tak jak mówiłem, nie pamiętam, co tam mówiłem. E, napiszcie w komentarzach i możemy zrobić tak, że zrobimy challenge, że w określoną ilość minut muszę dobić tyle i tyle expo, albo w, zrobimy dłuższy film, gdzie po prostu będę dobijał e, agencję, nie, wydział administracyjny. Więc jeżeli chcecie taki film, napiszcie, a to jest na tyle, więc nara.